Troszkę zmienię na chwilę charakter kanału. Pokażę Wam, bo idę akurat do sklepu, przejdę się, jak to wszystko wygląda tak po drodze. No a zobaczcie sami, sami ocencie. Idę sobie. No tak jak w Finlandii. Takie są obrazki często właśnie w weekend. No ale kto im zabroni? Niech robią swoje. Nie wtrącają się. Nie są źli.
Mojito Maliny Oskar.
To pan z dziećmi obok. Nikt do nikogo się nie wtrąca. Każdy żyje swoim życiem. Dzisiaj jest pięknie. Nawet chłopcy grają w talerzyki, rzucają do góry, biegają za tym. Podziwiam ten sport. Mnie akurat to nie wciąga. Wolę iść na basen, czy wolę pojeździć rowerkiem. I chyba to jest lepsze niż latanie za talerzykiem. Bardzo modne ostatnio w Finlandii. Ciepło jest, patrzcie, krótki rękaw. Ale już jest super, że można ubrać krótki rękaw, krótkie spodenki. Wszystko się pięknie zazieleniło. Jest bardzo piękna pogoda. dwadzieścia stopni. Troszkę zmieniłem położenie aparatu. Super pogoda. Pięknie, ładnie. No i tak się zapowiada też następny tydzień. Połowa maja. Jest cudnie. Tego właśnie brakuje w Finlandii, to jest bardzo krótko. Tutaj małe domki. Bardzo fajne. Nazywają się po fińsku Rivitalo. Mają saunę. Saunę, taki schowek zamiast piwnicy. Coś pięknego. Ale jest też coś. W Finlandii zrobiło się bardzo szybko, z dnia na dzień, tak ciepło bardzo. I od razu kosiarki ruszyły. Nie czekając, aż ta trawa będzie bardzo bujna. Jest świeżo, wszystko ładnie przycięte.
No ale teraz cztery miesiące będzie, powiedzmy, intensywnego lata. Także źle też nie jest. Zima też jest taka, jak powinna być. Jesień. Nie wiem, czy jesień jest. Trudno to nazwać. Wiosna jest bardzo szybka. Przedszkole. Wszystko elegancko. Naprawdę jest bardzo czysto. Zresztą widać po chodnikach, jak czyściutko jest. No nikt nie śmieci. To jest w naturze. Każdy wie, gdzie trzeba co wyrzucić, gdzie zostawić. Szkoła podstawowa pod moim blokiem, znaczy przy moim bloku, bardzo blisko. Taki. O, i tutaj też zaplecze przedszkola. To wszystko jest na miejscu. Zaplecze biblioteki i ścieżką, laskiem do góry, do domu. Jak już przyjdzie ten okres, to jest naprawdę bardzo ładnie. I już widać dom. Także spacerek się udał. Jest przepięknie. Ptaszki śpiewają. Rano tak dają, że aż budzą. Życie jest piękne. Tylko trzeba wiedzieć, kiedy je złapać za rękę. Mi się udało. Pozdrawiam. I już dochodzimy do domu. Widzę, że tam już grillują. Pięknie jest. Dróżka do domu. Idziemy, nie będziemy tam przechodzić. Sobie ludki siedzą. Skręcimy od razu w lewo. Wchodzimy do klatki. I okna świeżo umyte. Dzisiaj. Zawsze co roku myję okienka, ale jest bardzo ciężko myć te okna. Jest dużo deszczu, dużo kamienia. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.